Czyżby się udało? A, widzę, że w białym kinie nowej fali wstawanie nie jest takie proste. Dzień dobry, chyba mnie słychać? Mhm. No zakładam, że mnie słychać. Ale widzę, dołączają kolejni. Wytrwali. Dziwię się nam wszystkim, słuchajcie, jak jesteśmy w stanie w tym wytrwać. Nikt nas nie zmusza i o wpół do szóstej wstawać. Tak, kochani, w końcu następna biała fala w tej nowej matrycy po magicznej dacie, fala łącznika, CIMI, tak zwane, siła przemian. Najlepszy czas, aby oderwać się od przeszłości, jak ktoś jeszcze tego nie zrobił. Polecam, bo czas przeszły jest kompletną iluzją. Nie ma nic takiego jak czas przeszły. Słuchajcie, wypowiadane na milion sposobów słowo, które nic nie określa, oprócz tego, że istota, która coś do tego odnosi, przechowuje w pamięci jakieś treści, od których nie jest w stanie się uwolnić. No ale czy to jest czas przeszły? To samo jest w pewien sposób z czasem przyszłym. Bardzo nierozumiany temat, a wyświechtany i używany na wszelkie możliwe sposoby w każdej jednej konfiguracji, ale jeżeli się na to tylko i wyłącznie, bez jakiejś totalnej wiedzy, filozofii, dywagacji, człowiek nad zastanowi, no to słuchajcie, czy istnieje coś takiego jak czas przeszły, przecież to jakiś, czy czas przyszły, przecież to jakiś absurd, paranoja kompletna. No ale my zabrnęliśmy w paranoję jako, jako ludzkość, więc siłą rzeczy skądś ta paranoja się wzięła. Między innymi stworzenia rzeczy, które po prostu nie mają w ogóle miejsca.
kompletnej iluzji czegoś, co nie istnieje. No ale może nam się uda i z tym wyzwaniem z czasem uporać, chociaż na polu indywidualnym. No bo na polu cywilizacyjnym to pewno jeszcze nam zajmie to parę setek lat, zanim ludzie to zrozumieją. To już trzeba być świadomością zupełnie gdzie indziej na tym polu, bo póki co, no to świetnie się to sprawdza jako mechanizm porządkowania Matrixa, bo porównywanie i tworzenie absurdalnych statystyk, które potem wszystko mogą wyjaśnić, wszystko uzasadnić, największy absurd i największy obłęd, a co za tym idzie potem tworzenie oczekiwań i opieranie na nich decyzji, które mają coś tam zmienić czy do czegoś doprowadzić, jest, można by rzec, paliwem tych wszystkich działań i zarządzeń, które tutaj są na co dzień podejmowane. Zauważyłem, że o tej wcześniej po, o takiej wcześnie, wczesnej porze mały zasób słownictwa, słuchajcie. Nawet jak y, tak niespecjalnie jestem, znaczy nawet jak już jestem obudzony, bo było nie było, y, tak już jest lepiej niż bywało na początku, ale ze względu na właśnie specyficzne tkwienie umysłu, jednak w bardzo niskich zakresach częstotliwości, mimo że na innych poziomach ten przekaz nie jest, wydaje mi się, zubożony, to słownictwo jest takie, jakby połowę wycięło. Dobra, słuchajcie, trzeba tą falę łącznika trochę głębiej w nią wejść, żeby wiedzieć, czego się tutaj spodziewać. Wiadomo, że biała fala, więc będzie czyścić. Dzisiaj troszeczkę odrzucimy ten test, nie ma sensu. Ja o nim pamiętam, pobudzam może ciekawość w ten sposób, ale myślę, że To dobrze będzie dla niego, jak on jeszcze poczeka rozwiązaniem. Może nie rozwiązanie, ale opisanie, omówienie tego. Dla Was będziecie mieć więcej informacji, a w pierwszym dniu fali łącznika lepiej skupić się może na tej fali. Będzie wiadomo, na co zwrócić uwagę, do czego wykorzystać te informacje, nawet jak są to tylko informacje ode mnie tutaj w tych rannych naszych pogaduchach. Fala łącznika pomaga zrównoważyć bieg życia, usuwając z drogi to, co stało się reliktem przeszłości, a co wciąż zakłóca ci spokój. Fala białego łącznika testuje poziom wibracji w polu twojego życia. Odpowiada za godność, za zgodność informacji. Na bieżąco sprawdza współbrzmienie pomiędzy tym, co myślisz, a co mówisz. Ja bym jeszcze dodał i co czynisz. Przyjrzyj, przyjrzyj się swoim odczuciom i przypadkowym spotkaniom z ludźmi właśnie od tej strony, od strony czystości myśli i szczerości zamierzeń. Oczywiście nie cudzych, lecz swoich własnych. Mamy trzy galaktyczne portale fali łącznika. Pierwszy w przyszły poniedziałek, potem w czwartek, no i potem już w przyszłym tygodniu. Pierwszy w, czerwonej samoi, w czerwonym samoistnym księżycu, drugi w żółtym rezonansowym człowieku i trzeci w dwunastym dniu fali w żółtym spektralnym wojowniku. Tego nie będę już tych portali omawiał, to przy okazji jak się pojawią. No i w zasadzie tyle, bo inaczej musiałbym tutaj, tak jak w książce Hani Kotwickiej, omawiać głębiej portale, ale to dopiero za chwilę, więc warto zostawić te informacje. W każdym bądź razie To jest, myślę, że wystarczająca informacja w kapsułce, że jest to najlepszy czas, aby oderwać się od przeszłości. Słuchajcie, to jest to, co w zasadzie zatrzymuje wszystko w naszym życiu, bo to nie polega tylko na tkwieniem czy na tkwieniu umysłu w czymś, co nie ma już żadnego znaczenia, bo w zasadzie funkcjonuje tylko w pamięci naszego umysłu, ale właśnie pamięć o jakimś zdarzeniu, o jakiejś niespełnionej relacji lub relacji, która wpłynęła bardzo ograniczająco na nas w momencie, w którym się wydarzała, powoduje, że nie jesteśmy w stanie pójść dalej. Powoduje, że zatrzymaliśmy się na jakimś polu właśnie w tym miejscu i ta niemożność przełamania tego odciskuje od tej pory się na całym naszym życiu, często w bardzo spektakularny sposób. Bardzo często jest tak, że to zdarzenie, to wydarzenie tkwi jednak w tej części naszej umysłu, która nie do końca korzysta z operacyjnej pamięci, tylko jest gdzieś w mrokach niepamięci, jak to często mówię, i jest tą częścią podświadomą naszego umysłu. No bo skoro jej nie pamiętamy, no to, no to nie może być świadoma. No i przypuszczam, że w tej fali łącznika będzie mnóstwo wydarzeń, również myślę, że z waszego życia, przynajmniej niektórych, choć najlepiej by było, gdyby to was w ogóle nie dotykało, ale może się tak zdarzyć, a tutaj bym stawiał duże zakłady, że tak się zdarzy, że będzie się uaktywniać właśnie ta podświadoma pamięć w taki sposób, że przez przypadkowe zdarzenia, tak jak tutaj czytałem na początku, przez y, jakieś zbiegi okoliczności, które nagle nam coś przypomną, coś, co być może tkwiło całe dziesięciolecia w zakamarkach podświadomości, w zakamarkach niepamięci i nagle eureka, przypomnimy sobie coś, to mogą być bardzo spektakularne wydarzenia dla nas i myślę, że dla wielu takie będą, bo nagle jak z fleszem coś się nam wyświetli, no i analiza tych wszystkich momentów, a z doświadczenia wielu lat w pewien sposób pracy, nie tylko, nie tylko z matrycą Tzolkin, ale właśnie ze sobą, wiem, że w fali łącznika, czy, czy w takich okresach, które wspomagają właśnie pracę, przypomnienia sobie tych wszystkich zdarzeń, które gdzieś tam mogły utkwić, a mają decydujący wpływ na nasze życie, to szczególną rolę mają właśnie białe fale. A jeżeli jest to jeszcze fala łącznika, czyli siła przemian, no to może to bardzo spektakularnie się odbywać. I tak jak już mówiłem kilka razy, zwracajcie uwagę na przypadki tak zwane, bo siła też tych przypadków polega na tym, że one mogą bardzo dużo odkryć, ale trzeba troszeczkę poświęcić temu energii swojej, znaleźć trochę czasu na wglądy i na uwolnienie tych rzeczy, bo myślę, że będzie to niezwykle proste. Dużo prostsze niż było to kiedykolwiek wcześniej, pod jednym warunkiem, że zechcemy to zrobić. Bo interakcja z polami nasza, często które były dla nas dramatyczne, drastyczne i które coś w naszym życiu zablokowały. Czasami w pierwszym uderzeniu blokuje nas w sposób yy, podobny, jak to ma, miało miejsce wtedy, kiedy zdarzało się to pierwszy raz. Pamiętajcie również, że ten pierwszy raz, który pamiętamy, może nie być tym pierwszym razem, może to być tylko pierwszy raz, który zapisał się w tym życiu, może to być ten pierwszy raz, do którego tą pamięcią wracamy, a rzeczywista przyczyna, rzeczywisty wzorzec, rzeczywisty fraktal, który to powoduje, czyli to rzeczywiste zdarzenie, tkwi dalej. Po prostu przez te zasłony już nie jesteśmy w stanie przejść. I to trzeba wziąć troszeczkę na czucie, czy ten pierwszy raz jest pierwszym razem, czy jest już wtórnym polem, które się objawia. I kiedy okazuje się, to nasze czucie pokaże, że niekoniecznie jest to pierwszy raz, no to wspomóc się tutaj, yy, choćby najlepiej swoją jaźnią przy uwalnianiu tych treści z tym związanych. Podziękować tym, którzy się nam objawią jako pomocnicy, którzy współuczestniczyli w zapisaniu się tej, w tej treści w naszym umyśle czy w naszym polu emocjonalnym, bez względu na to, na ile było to dla nas bolesne, bo jeżeli tutaj nie ma rozluźnienia, to nie bardzo można to puścić. Dalej gdzieś zostawimy sobie to w ten sposób na następny raz. A powiem szczerze, że dla tych, którzy w jakikolwiek sposób ze sobą pracują, nie jest to dobry czas na zostawianie sobie na później czegokolwiek. Ta pierwsza matryca Tzolkin, która dopiero się nam rozwija, oczywiście zaznaczam po magicznej dacie, którą mamy za sobą już, jest bardzo ważna i myślę, że ona daje największe, największą możliwość przepracowywania wszelkich treści, które w niej się pojawią i warto z tego skorzystać. Tym bardziej, że mimo, że na przestrzeni coraz łatwiej można powiedzieć, bo jednak wiele treści w związku z matrycami zostaje wyłączonych, co jakiś czas coś się zdarza, to jednak, to jednak powiem tak, że mało tych, którzy z tego korzystają i warto, warto jednak do tego dołączyć. Myślę, że my popracujemy na majówce, na warsztatach i na spotkaniu trochę w Szczyrku nad tym, bo nasze spotkanie rozpoczyna się właśnie w fali łącznika. Kurczę, to już przyszłą sobotę i to jeszcze trochę do pierwszego maja ta fala łącznika potrwa. Oj, to nieźle te warsztaty się zapowiadają, bo się rozpoczynają w kosmicznym zwierciadle białego łącznika. Cztery białe kiny, no no, będzie się działo. Dobrze, moi mili, dwadzieścia minut się zbliża. Jutro startujemy o piątej. No, widzę dzisiaj po ilości yy, słuchaczy, że CIMI, czyli biały łącznik, to nie jest takie hop siup. A, a jutro dwudziestego kwietnia i zaczynamy o piątej dwadzieścia cztery i dwadzieścia dwie sekundy. Chyba do tych warsztatów w Szczyrku zostaniemy, zostaniemy przy y, tych schodach słońca, a potem zastanówcie się, zrobimy głosowanie, żeby było <laughs> demokratycznie. A szaman zadecyduje, co, jak to dalej prowadzić, czy w ogóle prowadzić. Może dociągniemy do czterdziestego dnia, chyba że w Szczyrku okaże się, że nie ma internetu i wtedy naturalnie będzie przerwa. No to życzę Wam dobrego dnia I do usłyszenia jutro.